Siema.
Siema, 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 siema.
Siema.
Ty nie, ty nie mów do mikrofonu, bo ja mam na razie odpalony mikrofon. Ja mam...
Siema, siema.
Ale mogę, mogę ja ci teraz to... Dobra!
Się.
Ja odpalam.
O nie, mały zombiak!
Ja już zapomniałem, ja już nie mam takiego skilla, bo ja, ja jestem dzisiaj zaspany! Dobra, niech wybuchnie. O, oj, sorki! Tak, sorki, wcale tego nie zrobiłem specjalnie. Ja żeśmy... Oboje żeśmy go nawalili. Oboje żeśmy nawalili.
No, że bo kto chce się ze mną napadać, że bo ja mam D G skilla mam.
Tak się nawalanka. Dzisiaj jest, dzisiaj jest fajny dzień. Dzisiaj jest... Dziś, dzi, dzisiaj jest fajny dzień. Dzisiaj jest dwudziestego czwartego, dwudziestego trzeciego grudnia.
No. I jo, jo, jutro będzie będzie Wigilia jutro będzie ogólnie.
Chodziło mi o dwudziestego trzeciego grudnia, okej? Ale się nawrę.
I
Patrz!
i i będzie Wigilia.
<laughs> Tyle lat. W T V N w T V N, w T V N, w T V N.
Co jest? Ja, ja jestem całym teamem.
Ale ekspo. A wiesz, że mój kolega Antek pi pisze komentarze?
Wiem.
Wie, wiesz, wiesz, co on napisał?
Tak.
Pod odcinkiem z grany siema z Skibidi Sigma.
Tak. No, ja widziałem to.
Przypnąłeś mu serduszko? Przypnąłeś mu serduszko?
Tak. Tak. Tak.
O.
No dałem. Serduszko.
On, on ma subskrypcję ogólnie.
Siema, Sigma.
On, on ma subskrypcję ogólnie.
No. Więc no, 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 no.
Mu się wyświetli, jak za chwilę ten film wrzucimy. Ma informatykę.
No. I ja wejdę.
Ja mam, ja mam, ja mam subskrypcję, wiesz, ja, ja mam też subskrypcję mam.
No, ja wejdę. Wasze?
No.
Tutaj. Tak.
Mhm. La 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 la. Lecimy, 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 lecimy. Nie wiem, gdzie mam.
A masz, dobrze ci tak. No. A masz, dobrze ci tak. A masz, dobrze.
Tak, może... Czekaj. Zrobię mu headshot. Kurde.
Hi, Co tak chcesz mu przywalić?
No, headshotcika fajnie by było.
O, nie liczył się chyba.
Nie mam już to chyba.
No, to przewaliłeś. Mój tak.
No, nie, nie mam szczał. Jestem Bambik.
Slender Minę.
Slendermanem?
Tak.
Slendermanem. Slendermanem.
Slender. Ja, ja sam się zabił, sam się zabił. Jem, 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 jem.
Ja jestem gwiazdą tego kanału.
Jem, jem.
Ogólnie, ogólnie to się szy szykuje nuta fajna. Ja zdążyłem przez ten tydzień napisać, ja zdążyłem dwie nuty napisać.
No, było tam. Ja kiedy to?
Na kanał B. W piątek możemy je ogarnąć.
Okej.
W piątek, w piątek przyniosę zeszyt, kurde, z tekstem. I ja, ja to wszystko pis...
Okay.
Ja nie jestem dobry w pisaniu tekstów, okej? Nie jestem dobry. Ani trochę.
Wow!
Gin.
Siema kolego, a masz, a masz.
I masz kogoś mądrego.
Zemsta za hardcore. A masz na dwa hity poszedł.
Jamo to jest takie easy, easy man.
To, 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 trudnym jest.
No to dla mnie jest, dla mnie jest easy.
Easy. A, uważaj, uważaj!
No, no już, nie, nie uważam. Ja na nikogo nie uważam.
Nie uważam, nie ma innego w domu, więc... Więc gram w Minecrafta!
Ja jedę, ja jedyne co dzisiaj od rana grałem całe pięć godzin, to grałem w gry o strzelaniu. Zombie nawalałem.
O, nie, znowu to ja nie mam skilla.
Strzelam. Japa. Japa. Bo japa koniu. Japa. Nie mam.
Nie mam skilla.
Kurde. Nie masz. Nie masz skilla.
Mam, mam teraz skilla. Prawie mam skilla.
Prawie. Pra, prawie.
Ja P, ja P!
Prawie. Prawie, prawie, prawie się udało, ale prawie, prawie. I jeden.
No, no.
Wungiel? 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 Biorę. O panowie.
Wągiel biorę. Wągiel biorę. Cię na randkę.
Patrz.
Idź i tu wróć się.
Nie widzicie, nie widzicie mnie. Nie widzisz mnie, jestem niewidzialny. Ty świecie.
A masz śmieciu!
A! Zablokowałem się! Sam, sam, sam z powietrzem.
Sorry.
A!
Ale no, zabiję za tobą! Zombie, ile wiem! Zombie, zombie z łukiem!
Ząby? Zęby?
Jak zęby.
O, wungiel! Lubię. Madzia lubi. Uuu, Madzia lubi. Czekaj, lubi like.
Ja, ja, ja!
Wiesz co ja...
Zginę! Ja, a zginę!
Wiesz... Ratuję, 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 ratuję. Ratuję sytuację, ratuję sytuację.
Co jest? Rzeka szkieletów!
Gdzie, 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 gdzie?
No, o pułapkę mają, pułapkę.
Idę, idę, idę.
Jest! Boże, jest walka!
Syk. Dead.
Dzięki, dzięki, zombiacze.
Ja idę do wioski, nara. Nara. Idę do wioski, nara.
Ja, ja też
Trzeba sobie koksa zjeść. A nie masz.
no.
Ale ci mi nie szkoda.
Więc ja Creative'a sobie włączę.
Nie, znowu gra na cheatach.
Tak, no co, no, ja mogę to zginąć.
No i super. Ale mi urosło. Ale chyba
Ale wiorosło, zaraz chyba umrę.
zobaczę farmę. A. Zarobiście normalnie.
Znowu jest gra na cheatach. Znowu ja gram na cheatach.
Ale lagi.
Znowu. Ale, ale.
Mi też wrącz creative'a, bo mam pomysł.
Że, że, żeby posadzić tą, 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 tą całą noc.
Nie, lepszy, lepszy.
Lepiej.
No, lepszy.
Już się stresuję. Jezus.
Nie no, ja, ci- ja nie wybuchnę, ja sobie po prostu wezmę dużo ziemniaków. No, żebym miał, kurde, tak rozmnażane.
Czyli, czy, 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 czyli to znowu jest to gra na cheatach.
No, no teraz survivala już możesz mi dać.
A, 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 ale no, ale no urosło ci przecież.
Dawaj survival. Ale nie, bo to mi za mało. A ja chcę...
No, no, za dużo.
A ja mam całe... A całe...
Ale są lagi, nie! Nie, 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 zobacz to oproszonego gościa, pa, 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 Że ebo świnia.
<laughs> Co jest grane?
Bo, bo świnia. To też ma. Myślę, że przygotowany. Ale są leki, uciekam!
Na co jesteś przygotowany? Na nic. Ty też sobie ci rozumniesz. To ci radzę.
Czym? To
To sobie wrącz Creative'a i sobie wrącz ten.
ja zrobię o farmę.
Ale to...
Lulu wszystkich okradnę! Aha.
Weź se z Creative'a.
No wszystkich okradnę. O!
Weź se z Creative'a, bo ja, bo ja chcę, żeby mi, te, żeby mi farma urosła. La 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 la. Moje świnie też mają dość tego żarcia. Za chwilę, kurczę, one wybuchną. One wybuchną głupotą. Rozmnażam sobie świnki.
Ani.
Świnie Halinę są niemożliwe. Mogę cię rozmnożyć? Dziękuję. Okej.
Ja pierdolę, ale...
Te świnie to idą, kurczę, na mnie jak na wojnę. I mówię poważnie.
Biały pęk!
Nie!
Pęk!
<laughs> Tymczasem, tymczasem a, a Alek jest!
Nie.
Tymczasem Alek w końcu i pękł ten hełm.
Nie. Nie sobie.
Enchantowanie jest fajne! Enchantowanie jest super. Czy ty małpa jakaś jesteś? Ja tu będę przystroiwał, kurczę, choinkami tu za chwilę.
Muszę
Będziemy widzowie robili, kurczę, choinki.
Muszę nie przecantować.
Jej! Kocham enchantować.
Ja.
Ja tu skaczę w domu tym jak małpa jakaś. Mi się chyba... Czy ja właśnie zbugowałem Minecrafta? Co się zachowuje jak jakiś ziemniak? Wrącz mi kreatywa, bo mam wioskę przystroiwał. Przystroiwał wioskę.
Do, do świąt?
No, a czy co ty myślałeś? Do, do kurczę, do Wielkanocy?
Że tak, no, tak myślę.
Czyli drzew, czyli sadzonki drzewa?
Mnóstwo sensownego, no, a całą wiochę.
Nie są sadzonki drzew. Ja, i w ogóle jak się sadzi drzewa? A dobra, tu są.
Tym, ty, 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 tym się siadzi drzewa.
No, no, wiem, wiem. Mączka kostna.
Ja, ja się chciało drzewo.
Jest mączka kostna. Ja nawet nie wiem, jak wygląda mączka kostna.
Na, na dole jest mój.
Ja to będę wszystko na creative robił. Tu, tu postawię. I kończ. O! Super przewygląda. Dobra, dajmy jedną tutaj choinę.
Wielkanocy.
To i nawet nie wygląda jak choinka.
Koń. Nie, nie, nie. Nie. Za potem inna jest. To, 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 to.
Tak, to będzie lepsze. Posta.
To będzie.
Kostna! Później i tak się to drzewo całe spali.
I, i tak, i tak to w, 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 trudno mnie, ja choinka.
Tak, teraz tak wygląda choinka.
Wiedziałem to o całą wioskę w las. Zmieniaj. Nie! Murek, murek.
Murek, murek, murek. Wiem, tutaj dam.
No wiem, no wiem, prawda.
Ej, zróbmy choinka na choince. To, to jest super pomysł.
Co to?
Tak, ja lubię tą budowlę.
O, co? A ja co z tym, z tym drzewem?
Co? Ja lubię.
Ja, ja, ja lubię cię.
Choinka na choince.
Kochajka na choince, choinca na na choince, choinkę na cały Mike, Minecraft.
Dawaj, robimy największą. To, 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 ej, nie, to jest jakbym odpalał motor jakiś. Jak jakiś film, z, gdzie ludzie sobie się chwalą motorem. Nie no, to fajnie. Przecież mieliśmy w poprzedniej wiosce i nagrywaliśmy wtedy. Była taka, było takie drzewo. Było takie drzewko na... Jezus Maria, ale to jest wysokie. To jest wyższe niż ja. To na pewno.
Jest.
Będzie całe centrum dowodzenia twojego.
Patrz, pyk, pyk i pyk.
Psiu! Pyk! Ale to wygląda! <laughs> Jezu! Ej, to będzie takie wy... To jest wyższe już od tego chyba.
Tak.
To będzie tak, wiesz, nie sobie tutaj zrobimy, ale wcale tego nie spalimy później, wcale nie spalimy.
O, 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 obserwator! Co to jest? Co to
Wcale, wcale tego nie spalimy. Wcale, nie? Wcale tego nie spalimy.
jest? A, a, a co tutaj robią te przyciski?
Nie wiem.
Co to jest? Co to
No fajne, nie?
Te, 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 ten, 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 dir, ta.
Co jest? Patrz, co zrobiłem!
Co? Jak?
Co?
Jak?
Niewidzialny blok!
Nie, jakby to niszczyć tą choineczkę. Napraw ją.
Nie.
O!
Dawaj, robimy wysoką! Dawaj, dawaj, challenge. Nie, bo ja to robię. Ej, wiem, gdzie ty idź zrób. Idź zrobić na tamtej polanie.
O!
A ja robię w, w wiosce. W wiosce. My jesteśmy nienormalni.
O, no, będzie, będzie to zajebiście. Wcale te, tego ja, ja, ja nie spalę. Wcale tego
Nie, ja, ja mam kontrolę. Po świętach to będzie, może być spalone. Po świętach. Ej, patrz, to wygląda jak jakiś wieżowiec. Ty, jakby nie, ej, jakby nie patrzysz, to na Wojanowicach u, nie, u, u Wojana też tak był.
No, tak.
No. Wcale nie kopiujemy od youtuberów, wcale.
I
Nie.
tylko plujemy.
Wcale nie skopiujemy tego trolla od Pajona, wcale.
O, gdzie są sezonki? O!
Co to jest, przepraszam bardzo? Co to jest?
A, a. To, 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 to jest to ty.
Ej, ja to zrobię drabinki. Tak, to będzie do nieba. Ej, patrz, ja już mam ponad chmury. <laughs>
O, o!
Co ja zrobiłem, przepraszam bardzo. To...
Co ja robię w swoim życiu?
Pyk. Choinka, la la la, la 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 la. Patrz! Co my robimy?
Ty sadu
To się nazywa, kurczę, czy Boże Narodzenie w Minecrafcie. Tak się to robi.
O, i patrz, trawka.
I pyk.
Wolić, to stawimy.
To wygląda ładnie, tylko muszę z, je, z jedną... Patrz, nie z tym drzewkiem, co jest tamte, te brzydkie, co nie pasuje w ogóle z jakiejś... A nie, w sobie niech zostanie. Bo my nawet nie mieliśmy...
A masz!
Nie, my wcześniej, my wcześniej to... Co, co jak speed, kurczę, się drzesz? Nie, bo, bo my wcześniej w ogóle w tej, wio w tej wiosce mi, my mieliśmy tylko jedno drzewo, które jest tutaj.
Aj,
O to.
no.
A teraz mamy już kilka drzew. Ale mamy duże drzewo, kurczę. Rekord Polski robimy. Rekord, kurczę, całego świata.
O, jakie to wielkie drzewo!
Moi, to se popatrz na moje, to, to kurczę.
Nie da rady!
Ja a zderzyłem się o to normalnie. Nie! Nie, bo to no, no z tysiąc no, no, o, o, kilometrów, nie? Aby te choinki całe, całe zobaczyć.
Nie tymczasem my, nie będziemy musieli to wszystko po świętach spalić. Ale nie, nie będziemy tego palić, bo to ładnie wygląda.
I, i, i my, no, no, a poświęcenie cza, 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 to nie, to robimy.
Ty, nie tymczasem, ale, ale mi się pyta, czy mam jakiś plan. Pewnie mam jakiś plan. Kurczę, robimy dwumetrową choj- choinkę, a dwa metry to już dawno minęły. Choinka, jed...
<laughs>
Małpa A.
Rapidnie.
Cyk. Robię je. Robię, robię. Czekaj, teraz zejdę na dół i sprawdzę, jak to wygląda z dołu.
Patrz!
Nawet tam, nawet mi nawet tam render distance, kurczę, nie, nie daje rady.
Mój rodzic ginie!
Ej, to nie jest głupie, żeby dać dirta tak, kurczę, i ten.
Hej!
Nie, bo to by idiotycznie wyglądało.
Hej! A pokazać. No.
Ej, ja tam za sto lat dopiero dolecę. Dobra, już doleciałem.
Pa! Pa!
Ej, bo to jest...
Pa! Pa!
A. My to będzie...
Bo to jest le, le, lepsza choinka, nie? Lepsza choinka, nie?
Moja pa... patrz na moją, kurczę. Ej, to nie jest głupie.
Pa, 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 patrzcie na to.
Nie, bo to... O, ja mam inny plan. Ja mam lepszy. Ja chcę zrobić taką normalnie choinkę na choince.
Matemu to bat.
Wcale to nie wygląda idiotycznie, co my robimy. Wcale. To wygląda... To powinno... Takie coś to powinno być w każdej wiosce.
No, no od dzisiaj tak.
Tak, od dzisiaj to jest zasada Minecrafta.
Drrrr.
To jest poradnik, jak grać w Minecrafta.
No. Nara.
Nara!